Cześć, dzień dobry, Ariada Iris. Na początek dnia, 17 maj 2024, sprawdzamy, co w tej energii może się wydarzyć, na co liczyć, czego oczekiwać. Dobra, to już wiemy. Pierwsze, najważniejsze będzie w tym dniu Twoje serce. Wszystko będzie tutaj mobilizowało Cię do działania, ale sprawdźmy i dopowiedzmy. Ok, wyjaśnianie spraw, dogadanie się z jakąś osobą, odbudowanie relacji, poprawa relacji, dobry komunikat, dobre perspektywy, załatwianie jakichś spraw. Tutaj ułoży się Twoje życie. Ruszajmy zatem. W energii pracy może być harmonia, ład, porządek, dogadanie się z drugą osobą. Tutaj może być komfort, mogą być sytuacje, które wreszcie się wyjaśniają. Jeżeli dzisiaj masz jakieś ważne rozmowy, wypadniesz na nich dobrze, nawet jeżeli bardzo się boisz. W pracy też się pokazuje coś takiego, że masz odwagę do mówienia o własnym ja, masz odwagę do bycia asertywnym. Tutaj też mówimy o tym, że jeżeli na przykład do tej pory nie mogłaś się dogadać z jakąś osobą w pracy, wyjaśnianie jakiejś sytuacji. Może być tak, że otrzymasz jakieś datki finansowe, wsparcie albo na przykład możliwość awansu. Tutaj też się pokazuje coś takiego, że jeżeli na przykład chcesz w tym dniu załatwić sprawę dotyczącą Twoich pieniędzy albo idziesz gdzieś, udajesz się do jakiejś instytucji, uda się wszystko rozegrać tak, jak po prostu tego chcesz. Tu jest też poprawę komunikacji w pracy, naprawę relacji w pracy, zrozumienie w pracy. Szef powie: słuchaj, jesteś w odpowiednim miejscu, ja na Ciebie mogę liczyć, cieszę się, że u mnie pracujesz. Bardzo dobry system, jeżeli chodzi o komunikację, natomiast tutaj też jest taki dzień, kiedy Ty, kochanie, masz odwagę do robienia tego, co chcesz w życiu. Jeżeli chodzi o komunikację, o relacje, o partnerstwo, karta mówi o wyjaśnianiu, o pogodzeniu się, o złagodnieniu pewnej sytuacji. Może być dzień, kiedy przegadacie wszystko, może być dzień, kiedy się po prostu spotkacie, usiądziecie i przedyskutujecie. Karta też mówi o tym, że może to być dzień, kiedy wreszcie Wasze serca zapłoną w tym samym rytmie, kiedy możecie na przykład liczyć na drugą osobę, kiedy możecie w sprawach takiego smutku serca swego, tak, zrozumieć prawdziwe clue tego problemu, bo czasem jest tak, że zwalamy winę na drugą osobę i nie siadamy, nie rozmawiamy, a jest to dzień, kiedy należy usiąść, porozmawiać, przedyskutować. Twoje serce, kochanie, w tym dniu wreszcie czuje spokój, Ty wiesz, że wszystko jest na dobrej drodze, jest to czas pogodzenia się, jest to czas odnowy relacji partnerskiej, jest to czas na nowo zaufania, jest to czas budowania relacji, Dzisiaj też w ogóle w ogólnej energii może być tak, że na przykład mówisz komuś, że chcesz wykonywać jakąś nową czynność, że chcesz się rozwijać, że pragniesz po prostu dla siebie, nie wiem, no pomnożenia pieniędzy, wielkiej miłości, transformacji w życiu. Tutaj jest Twoja mądrość. To jest też taka karta, która mówi o tym, że no masz odwagę, tak? Masz odwagę do dzielenia się z innymi, masz odwagę do działania w sercu, bo Twoje serce płonie. Jest to czas odreagowania po pewnych sytuacjach, jest to czas wzrostu, jest to czas Twojego spełnienia. Generalnie, kochanie, radość, ponieważ Twoje serce czuje spokój, miłość i satysfakcję. Pozdrawiam, Ariada IRIS.